Proszę Państwa, wrzesień. No, Polakowi powiedzieć wrzesień, to każdy mówi, aha, wrzesień. No i koniec. Nic więcej nie powiem. My mamy między sobą takie hasła, prawda, że człowiek powie, a prawdziwy Polak odpowie. No, jest kolejny odcinek trzydziesty. Jubileusz. Nie wiem, czy czujecie to, że to jest jubileusz. Może ja oczy swoje pokażę. To ja, ja jestem tak, o, jak to kiedyś mówiło się, Marek i Wacek, pata, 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 nerwy takie, dobra. Jest Marek i Wacek, zaczynamy. Dzisiaj oczywiście temat number one to drony. Myśmy wiedzieli, że drony to jest coś tam, tamtego. Powiem później, co jeszcze z ważnych wiadomo. Dom Donalda Tuska okradli. On ma jeden. Mimo że mówią, ojej, ten ma tyle domów, a ten bidny ma jeden, ten, co ma w Sopocie, a drugi, co mu dali służbowy. I nie ma się czego czepić, ten chłop ma przerąbane. No i chcę niestety was pocieszyć, a alkohol zdrożeje.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. I nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie.
Ja myślę, że Państwo pewno tak są zszokowani, że ja, emeryt, człowiek już ho, ho, z dużym dorobkiem, ale z ogromną historią za sobą. O, tam jest ta historia. Jednak otworzyłem laptopa. No tak się mówi, mówią, nie ma co oglądać, te, te, te telewizje są nie do oglądania. Panie Tadku, tylko pana oglądamy. Tak piszą ludzie naprawdę. I to nie jeden, nie dwóch, a trzech. Nie, nie, żartuję, czterech. W każdym razie wszyscy, nikt nie ma kartek. Ja miałem zawsze na kartkach różne hasła takie, każdy ma laptopa. A ja powiedziałem, ja zawsze miałem tego laptopa, tylko tak mi się wstydziłem się. Powiem taki majętny, że mam laptopa i jeszcze bym komórkę pokazał. Jezus Maria, by mnie od razu do urzędu skarbowego podali. Mam laptopa, no i koniec. No. I na tym laptopie mam to samo, co miałem na tych kartkach, więc nie ma w ogóle problemu. Wiadomo, drony, kochani. Przyleciało tego trochę. Tak dokładnie ile nie wiadomo, bo ciągle gdzieś znajdują. Podobno pod Grudziądzem patrzą, coś leży, patrzą dron. Tylko ten, co znalazł, nie wiedział, że to jest dron. Myślał, że latawie dzieciaki puściły, bo to mniej więcej takie są te drony, co to ruskie puściły na Wabia na razie, ale znaleźli. W sumie ponad dwadzieścia, sporo. Ma być, no, Rada Bezpieczeństwa na ten temat gada. Nasza, nie wiem, co jest ważniejsze, czy nasza Rada Bezpieczeństwa Narodowego, które zwołuje sam prezydent Nawrocki, czy ważniejsza, czy ta rada tego O N Z u. Jedna i druga się tym przejęła. No i oni mówią, ci Rosjanie, że to nie oni. Nie, że to Wiadomo, no to dron ruski, tak? No tak jak powiedzieli, że Japończycy wysłali samochód, który gdzieś tam rozbił kogoś i zabił kogoś. No jak wysłali? No ja samochód był japoński, a Japończyki w ogóle nie wiedziały, że tam był ten jak samochód. To, że nad nami latają jakieś takie latawce trochę większe tego, to, to y, Ukraińcy nam powiedzieli, bo oni mają system ostrzegania przed dronami. My na razie nie mamy. Mamy na razie system ostrzegania przed czołgami, ewentualnie być może przed podkopami jakimiś czy coś, przed łodziami. O, na pewno przed łodziami podwodnymi mamy system ostrzegania. Na razie żadna nie przepłynęła, my też chyba mamy jedną. Ale oni powiedzieli, że Ukraińcy to mają, bo nad, nad nimi latają bidakami tam i z powrotem, tam i z powrotem. No to puścili na Facebooka ich niego, nie wiem jak się nazywa po ukraińsku Facebook, że jest coś takiego, leci w nocy. A co jest cudowne, że nasze wojsko ma Facebooka włączonego. I oni to zobaczyli i od razu zadzwonili do tego, co decydują. Mówią, panie, lecą. No, ale równocześnie Holendrzy mają też swoje tam. To oni się dowiedzieli, więc oni wzięli swoje F trzydzieści pięć, przylecieli. Tam czego nasi się zobaczą, tu ten strzela, też patrzy, nie ma. Wszystko zestrzelili, koniec. No i w końcu nasz prezydent, przepraszam, poprawię się, nasz prezydent, no, zadzwonił do swojego kolegi, Donalda Trumpa. To mogła być pomyłka, tak powiedział. Trump to jest facet, co prawie wszystko wie. Jak coś wlatuje, trzeba to zestrzelić. Taką mądrą rzecz pieprznął na cały świat. Nie jestem zadowolony z tej sytuacji. To myślę, że pan prezydent Nawrocki troszeczkę się wstrząknął ze strachu. Jezus Maria, kolega niezadowolony. No, a jak moi kumple byli niezadowoleni, zawsze byłem też niezadowolony. No właśnie. Ale ponieważ Łukaszenka, prezydent sąsiada, bo my mamy kraje naokoło, zauważcie, że przez ostatnie trzydzieści lat nam się wszyscy sąsiedzi zmienili. To jest najnieszczęśliwszy kraj na świecie, Polska. Wszystko się zmieniło. Nie mamy Związku Radzieckiego, nie mamy N R D, nie mamy Czechosłowacji, nic. Wszystko nowe. No i tam jeden z nowych jest prezydent Łukaszenka. Nasz on nie za bardzo kumpel, ale się okazuje, że kumpel Trumpa. Bo się dowiedział Trump, może on ma tego X-a czy coś, i się dowiedział, że on ma urodziny. Bo tam zawsze wyświetlają, nie? Ja na przykład składam życzenia, nigdy w życiu tyle życzeń nie składałem swoim znajomym, co teraz jak mam tego Facebooka. Bo i tam przypominają, ten ma urodziny, ten ma, no to ja już dawaj, wszystkiego najlepszego, radości, tak. I ten Trump wyczytał, że ten Łukaszenka ma urodziny i posłał mu prezent. On ma możliwość, bo to wiecie, tam samoloty latają tam i nazad. Wiecie co? On mu posłał prezent spinki do koszuli. Ja boję się, że Że Łukaszenka nie ma takiej koszuli, do którego się spinki. Ja też nie mam, zobaczcie, o takie o, na, na guziki, on pewno też. Spinki z widokiem Białego Domu. Takie coś jest. Coś nieprawdopodobnego. Myślę, że tak Trump tak każdemu nie rozdaje. Ale swoją drogą pewno też jednej sztuki nie zrobili. Przecież jak tam wali ta, no to tam z tysiąc zrobili, to musi komuś rozdawać. Dostał i jeszcze, ale nie, napisał mu Łukaszence. Modlimy się o twoje zdrowie. Nie wiem, kto my, to, że sam Trump się modli, to wiadomo, to przecież codziennie rano pierdut krzyżem leży i tak dalej. Ale może ta Melania z boku się modli? Cholera wie, co z tego. Dobra. W każdym razie my, jeśli chodzi o te całe drony, nie jesteśmy zadowoleni, ale trochę też, bo i O N Z się tym przejął, i Unia Europejska, i Holendrzy, i kasę nam przyznali na obronę przed... A to się okazuje, że te drony to na razie to, na, to tak, że tak powiem, puścili na wabia. I teraz nie wiadomo, czy ruskie, bo się nie przyznają. Ktoś to puścił i tak dalej. Dobra, wracamy, kochani, do naszych baranów. No, kochani, kontynuując jeszcze, bo się nie da nie kontynuować temat tych dronów, to Niemcy, może nie wszyscy, ale, ale jacyś tam, co się znają na tych dronach, powiedzieli, że oni y, uruchomią rozszerzoną misję monitorowania przestrzeni powietrznej Polski. Jezus, jak to się dowie jakiś Kowalski czy inna konfederacja, że Niemcy nas z góry będą tego, a oni to oficjalnie powiedzieli wczoraj. Tak, będą kontrolowali. To nie wiem, co to będzie. No, trudno. I prokuratura w Lublinie, to jest groźna, się zajmie, wiecie czym? To jest napisane. Nielegalnym przekroczeniem przestrzeni powietrznej przez niezidentyfikowane obiekty latające. <clears throat> To pani prokurator Jolanta Dębiec powiedziała. Ona się zajmie tym. Oni się chcą zająć niezidentyfikowanymi i nielegalnymi, jak oni tak mają ta prokuratura, przestępców legalnych, którym postawiono już dawno zarzuty, którzy przemawiają w Sejmie i nie są w stanie ich zamknąć, to oni złapią nielegalnego, co przyjechał i jest niezidentyfikowany. No to. Ale pani prokurator, i to wysłali do najlepszej prokuratury w Polsce, do, w Lublinie. I ona będzie szukała tych przestępców w domyśle ruskich. Nie wiem. Pani prokurator, może pani pierwszej się uda. Panu Bodnarowi się nie udało, panu Żurkowi się na razie nie udaje, ale może pani taka młoda, mądra, ciach! I złapie tego jednego drona, co przyleciał i pani wiedziała, będzie wiedziała kto. Rosjanie, Białorusini ogłosili, że będzie Zapad dwadzieścia dwadzieścia pięć, czyli Zapad, czyli Zachód, będzie, ta, będą takie manewry czy coś. Będą udawali, że Zachód na nich napada, a oni się bronią. I to będą udawali pod naszą granicą. W tej sytuacji nasza granica wpadła na pomysł, może nie cała, ale nasz rząd, żeby zamknąć tę granicę. A niech se udają bez nas. Niby to ładnie się mówi, ale zamknęli w czwartek w nocy. W środę wieczorem pod tego stało w kolejce do granicy sześćset samochodów prywatnych. I tam każdy człowiek prywatny po coś tam był. Ileś ciężarówek z towarem, który ktoś z Polski jakiś, nie wiem, sprzedaje komuś towar gdzieś tam. Mało tego, zamknęli te granice, a to jest ten, ten słynny szlak, co myśmy dopiero co uruchomili, między Chinami a Europą. Tak się Chińczykom trafiło, że przez nas przechodzi. I ten tory też zamknęli. Burmistrz czy prezydent Terespola, może to burmistrz, mówi, że jego gmina to padnie. No jak można nam taki, że to biznes jest tam, że ci ludzie przyjeżdżają, nie przyjeżdżają, tak z dnia na dzień zamknąć. I co oni teraz zrobią z tym całym towarzystwem? No sobie wyobrażacie, ile tego ludzi tam, nic zamknęli, pff, nie ma, trudno. Przejechać się nie da, zamknęli. A na jak długo? Nie wiadomo. Ich sprawa. W każdym razie my jesteśmy spokojni. Zdjęcie wam zaraz pokażę, ponieważ nasz broni ruch obrony granic Roberta Bąkiewicza. Tu masz, widzicie ich na zdjęciu. To tacy mocni faceci. Oni na, na razie bronią granicę między Polską a Niemcami. E, trochę usła- myślę, że może im kto kupi auto, niech się przejadą na wschodnią. No ale zobaczymy. W każdym razie nie jest wesoło. Ukradli Tuska. No nie, no to nie, że chodził ulicami, bo on nie chodzi tam tego. I mu coś potem tego pod, powiem szczerze, podpieprzyli. Nie. Dom mu obrabowali, auto podprowadzili i się rozniosło w tym Sopocie. Ludzie, Służba Ochrony Państwa, S O P to się nazywa, to chroni premiera i prezydenta i, i oni tam siedzieli. Ja tu pod domem fakt, że mój samochód to nie taki dobry jak pana Tuska, no ale mnie do głowy nie przyjdzie, że ktoś mi tu <laughs> będzie coś podprowadzał, a on z auto stało pod domem. Agenci przecież w takiej służbie ochrony państwa to najlepsi na świecie, może nie na świecie, ale w Polsce są. I, i im tak shit. Jak się te złodzieje bidne dowiedziały, komu zajumały to auto, dwa dni później podstawili i koniec. Udawali, że nic nie było, nic nie było. No, zaczęliby ich szukać. Po co? No dobra. Co jeszcze? Pan Morawiecki. To bardzo ważna postać, mądra.
Zgłosił się, nas, nikt go nie prosił, sam się zgłosił, że on chce Tuskowi pomóc, zaraz powiem, gotów pomóc przy budżecie i wskazać, gdzie można znaleźć dodatkowe pieniądze. On jest mistrzunio od znajdowania dodatkowych pieniędzy. Może jak siądą z Tuskiem nad tym budżetem, to on powie, panie Donaldzie, ale co pan z tego ma? I ten Tusk powie, no jak to co? No to pensję ma. On się roześmieje i powie, panie. I nauczy tego Tuska, jak tu skręcić nie tylko dla budżetu. Nie wiem, coś go nauczy przecież. Przecież pan Morawiecki też ma jakieś tam zarzuty. On się zadeklarował. Boję się, że nikt nie skorzysta z jego jakże ogromnej wiedzy. W Sejmie naszym, co się dzieje naprawdę, teraz lecę szybko, dzieje się mocno, dyskutują. Jak te drony latają tego, to od razu dysk- dyskusja, kto jest ruskim agentem i kto tutaj nasyła te drony, nie? Oczywiście wyszedł pan Macierewicz na mównicę i powiedział, że to ta ekipa Tuska, to oni mają w komórce i mówią, gdzie to mają. Natomiast zaraz wszedł, mam napisane, się nazywa ten pan, bo żebym czegoś nie pomylił, pan Patryk Jaskulski, on jest P O, to on powiedział, większego agenta jak pan w tej izbie nie ma. Tak mu przywalił. Tylko że polski sąd, Sejm to jest takie coś, że można gadać na każdego, co się chce. I chyba, nie wiem, nie wolno do sądu podać, czy co? Pamiętam, jak pan Kaczyński powiedział o Tusku, pan jest agent zachodni, czy niemiecki nawet powiedział. I co? Tusk tak siedział, a, i tamten poszedł. I koniec. Kolejna ważna wiadomość, kochani. Alkohol tanieje z dnia na dzień. Aż się rząd zdenerwował i powiedział, że choć trochę podniesie akcyzę. Powiem wam, jakie były dane. Tu mam. W dwa tysiące pierwszym roku można było kupić za średnią polską pensję dziewięćdziesiąt butelek gorzały. A w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo do dziś jeszcze nie mają ostatnich danych, no bo zanim kto wytrzeźwieje, to nie mają tych danych. Ale po dwudziestym drugim dwieście dwadzieścia jeden można było kupić za średnią polską pensję. Ludzie, dziewięćdziesiąt i dwieście dwadzieścia jeden. No to, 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 to powiedział rząd, mówi, dajcie spokój, no to przecież ten naród się zapije, podnieśmy trochę. Ale od razu tam wszyscy, że nie, ale myślę, że podniosą, bo to akcyza. To nie bardzo każdy rozumie, o co chodzi, a ludzie piją. No piją, no. Jeden facet miał dwa i pół promila i wiecie, co zrobił? Rowerem jechał. I tym rowerem jadąc wjechał w słup. To chyba nie jest coś takiego. No, krzywdę se lekką zrobił, ale miał komórkę i on zadzwonił, żeby po pomoc, żeby go odratowali i przyjechali policja i, i zbadali dwa i pół promila. To mu mandat dali nawet pięćset złotych czy coś i potem go zawieźli do szpitala, <laughs> coś.
Ale są też, że jeżdżą niepijani. Są. Młodego znowu złapali. sto dziewięćdziesiąt parę kilometrów na godzinę jechał B M W, to pewno ojca, bo on dziewiętnaście lat. A może mu tata dał na osiemnaste urodziny. Policja go capnęła. Takie jest policja, co się speed nazywa. Tak, żeby było przed. Że sto dziewięćdziesiąt dwa na godzinę miał. Pytają go, nie wiem po co go pytają, przecież przestępca. Pytają motywację. I on powiedział, że on się śpieszył na kartkówkę z matematyki. Ja bardzo państwa, Państwu dziękuję generalnie za wszystko, a przede wszystkim za komentarze, bo wy komentujecie, piszecie, aż mnie czasami tak, wiecie, no, ależ panie tatku, jej, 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 ale dobre, oj, jak ma, ta, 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 takie tamtego. Ale ostatnio dwóch takich złapałem, bo ja czytam wszystkie, odpowiadam, ja naprawdę. Wy napiszecie, ja odpowiem. Jeden napisał tak, że ja jestem stary komuch, tak napisał. Wiadomo, w moim wieku komuch może być tylko stary. No bo nie ma młodych komuchów, skąd by się wzięli. Ja przecież wiadomo, kiedy rodzony, emeryt mówiłem, no to z komuny, no wiadomo, no, stary komuch, ale lepiej. Kolejny facet mi przyłożył, że jestem pisior niemyty. Nie wiem, dlaczego pisior musi być niemyty. Ja tego nie wiem. Akurat ja, jak widać, niekoniecznie. Kochani, dobra, piszcie, nawet takie pierdoły jak ci dwaj, ale w każdym razie, no, jak wy piszecie, to ja wiem, że po coś to robię, a robię to dla was i dla siebie, żeby się dobrze czuć, no. Do zobaczenia.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. Nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie. Hej!